Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam Was w kolejnym odcinku ze Skytecha. Dzisiaj w bardzo nietypowym miejscu, bo przy Astralu, ze względu na to, że chciałabym zrobić w końcu nasz altar i dowiedziałam się, jak go zrobić. Jak widzicie, nasza energia z gwiazd, czy jak zwał, tak zwał, już jest aktualnie prawie na maksa, ze względu na to, że stworzyłam coś takiego jak właśnie takie platformy. Te platformy możemy zobaczyć w naszej książeczce z Astrala. Już Wam zaraz pokazuję. Mamy tu właśnie opisane, tworzy się to w taki sposób, czyli nie jest to aż takie drogie. No a tutaj mamy opisane te nasze wspomagacze, że tak powiem. Są to małe struktury, które kolekcjonują nasz Starlight, czyli nasze światło gwiazd. I właśnie przekazują je do najbliższego altara, czyli w tym przypadku do Celestial Altara, który mamy tutaj. Są one bardzo proste, 4 Chiseled Marble, 4 Marble Arch. Właśnie kładziemy potem Spectral Relay na to i dajemy jeszcze nasze oczywiście, a tutaj nie mogę zabrać tego, ale stąd mogę, Glass Lensy i Glass Lensy właśnie powodują, że przekazują to do altara. Jeszcze na samym środku jest ten Sooty Marble. No, myślę, że wszystko pokrótce Wam wytłumaczyłam. Nie robiłam tego na odcinku, bo nie było takiej potrzeby, a my w takim razie klikamy, żeby nasz ostatni altar, a w sumie ostatni poziom naszego altara właśnie nam się odblokował. Z tego, co widziałam, większość osób ma już te konstelacje odblokowane wszystkie już na samych początkowych etapach. Ja tego nie mam odblokowanego i tak szczerze powiedziawszy nie wiem, jak to odblokować i nadal się na tym głowię, ale jak widzicie, mamy już nasz kolejny poziom altara. Tutaj jest jakaś dziwna kulka, którą można zbić, ale nie wiem, co ona dokładnie robi. Weźmy sobie nasz altar i umieśćmy go tam, gdzie jego miejsce, czyli tutaj. Bo tutaj właśnie on powinien być. Tutaj, jak widzicie, on się również ładuje naszym światłem gwiazd i mamy coś takiego, tylko to nie jest dotykalne, tak jakby. Nie wiem, o co z tym chodzi i tak szczerze, no nie znam się na tym, na astralu aż tak bardzo, ale mamy nasz ostateczny altar. Czy nam się zaliczył quest? Chyba nam się nie zaliczył. Zaraz jeszcze sobie go raz podniesiemy w takim razie, bo tak jak mówiłam, nie zaliczył nam się nasz quest, więc podnieśmy sobie ten altar i zaraz powinien nam się questik zaliczyć. Oczywiście chwilę czasu trzeba mu dać na poprzekładanie tego itemu. No, jak zawsze bym powiedziała. Choć coś wyjątkowo nie chce mi się to odblokować, a mamy ten altar. O co chodzi?
O, dobra, quest complete, zaliczone. Halo? Halo? Co tu się dzieje? Czemu mi się przekładają wszystkie itemy? Dobra, mamy zaliczone, to jest najważniejsze w sumie w tym wszystkim, bo ja bym chciała zrobić Constellation Paper. Właśnie do niego dążyłam tak bardzo długo, ale nie mamy na niego itemów. Musimy zejść na dół, pozbierać itemy i wrócić na górę. Ja to zrobię w bardzo szybki sposób, a mianowicie poprzez cięcie, więc dajcie mi chwileczkę. Dobra, jednak jestem już z powrotem. Wzięłam nasz papier konstelacyjny, czy jak zwał, tak zwał, z skrzyneczki, bo jeden mieliśmy, więc nie było potrzeby robienia kolejnego. No ale właśnie, nadal nie mogę ruszyć z naszymi gwiazdami. Nie wiem, o co chodzi, nie mam dosłownie pojęcia. Mamy w konstelacjach tylko Fornaxa, ale Fornaxa ja na razie nie mogę zobaczyć przez nasz teleskop. Jak widzicie, tutaj jest ułożenie gwiazd. Ułożenie gwiazd, które powinno wyglądać w ten oto sposób. Ale ono mi się nie chce zaliczyć i wczytać do książki i nie mam pojęcia, o co chodzi. Jak ktoś wie, po połączeniu powinno wejść coś takiego i jak ktoś wie, co robi źle, to może mi napisać, no bo ja, tak jak mówię, astrala średnio, a tym bardziej już jeśli chodzi o te konstelacje, bo jak widziałam na innych odcinkach, to osoby już na bardzo wczesnych etapach miały te konstelacje wszystkie odblokowane, a ja ich odblokować nie mogę. Nie wiem, jaka jest tego zależność. No ale cóż, nie mam co zrobić innego w takim przypadku. Zobaczmy jeszcze, bo ja chciałam zobaczyć na teleskop, ale ten taki zwykły teleskop, go się robi z Glass Lensa. Glass Lensa robi się w bardzo prosty sposób. Zrobię może go przy Was, jeszcze żebyście Wy też widzieli, jaki jest prostszy sposób na wykonanie Glass Lensa, a mianowicie właśnie wsadzenie go tutaj i on się będzie wykonywał. A ja chciałam zobaczyć ten teleskop ze względu na to, że... Dobra, gold i tutaj deska. Gold i deska i patyki. Chciałam zobaczyć go ze względu na to, że może my potrzebujemy właśnie ten podręczny taki nasz zwykły teleskop, którego ja po prostu nie mam. Choć wątpię w to, no ale dobra, no zobaczymy. Czekajcie, bo nam tutaj już się robi jasno, a my właśnie straciliśmy naszego Glass Lensa, czy jak zwał, tak zwał. No dawaj szybciej, bo zaraz mi zniknie. Dawaj szybko, bo itemy się usunęły i przez przypadek usunęło nam też naszego Glass Lensa. No ale dobra, pojawił się on. Robimy sobie ten teleskop szybciutko.
Tutaj jest ta dziwna, dziwna rzecz. No ale dobra, mamy teleskop. No i teraz już nic w sumie nie zobaczymy takiego przez niego. Bo już jest jasno. Więc ciężko nam cokolwiek będzie wypatrzyć. No tak jak widzicie, nawet on już nie widzi. No ale dobra, w takim razie, skoro tutaj nie mamy już nic do roboty, bo aktualnie no nasz altar zrobiliśmy wyższego poziomu, a konstelacji nadal nie ogarniam, to pójdziemy zająć się naszymi circuitami i maszynami z Tech Reborn. Zrobiłam trochę więcej naszych kabelków, więc możemy sobie zrobić aż 3 circuity. Potrzebuję ich 4 w sumie łącznie, ale na razie nie będę w stanie ich wykonać, bo nie mam chyba... A, mam więcej gumy, więc sobie to szybko zrobimy. Będzie więcej kabelków, akurat jeszcze 9, więc wszystko wrzucę do przerobienia. Niech one tutaj się powoli robią. No bo jak widzicie, tutaj podstawowe craftingi do naszych dwóch maszynek, czyli do Industrial Blast Furnace'a i do Rolling Machine mamy już ułożone. Jedyne, czego nam brakuje, to Cupro Nickel Heating Coili, a do tego będziemy potrzebowali Rolling Machine, czyli właśnie tą maszynkę, którą aktualnie dążymy, żeby zrobić. Tylko potrzebujemy Advanced Circuity, no czyli te dwa circuity, które właśnie się wykonują. Więc ja sobie tu poczekam, ułożę crafting pod Advanced i do Was wrócę. Dobra, już jestem z powrotem. Jak widzicie, mamy 4 Advanced Electronic Circuity zrobione, więc mogę już je rozmieścić na spokojnie tutaj. Dwa idą tu, a dwa tu. I mamy Rolling Machine. Rolling Machine aktualnie musi nam się zaliczyć, więc oczywiście przeklikiwanie w naszym ekwipunku włączone. I mamy nasz Rolling Machine. W naszym Rolling Machine, to co Wam przed chwilą pokazywałam, będziemy robić Cupro-Nickel Heating Coile, czyli koper i nikiel po prostu. Musimy zrobić takich dwa razy, ze względu na to, że z jednego mamy 3, a my potrzebujemy takich 4. No niestety o jeden za mało, ale cóż, nie ja tworzę te craftingi, więc tak najwyraźniej musi być. Tworzymy i wytwarza nam się o tym razem akurat Tech Reborn tworzy to dosyć szybko, więc nie będziemy musieli na to aż tak długo czekać. Może to akurat się przyda w tym <laughs> przypadku, bo tak szczerze powiedziawszy, no na to to trzeba czekać bardzo, ale to bardzo długo. Jak widzicie, idzie to bardzo powoli, po prostu, a na to o dziwo idzie bardzo szybko, więc mamy już nasze kupronikle heating coile i Kładziemy Industrial Blast Furnace, to to, czego potrzebowaliśmy aktualnie. Mamy to w końcu. Ta maszynka jest z nami. <clears throat> Jestem ciekawa, czy nam się ona zaliczy, bo nie wiem, czy mamy odblokowaną. Mamy odblokowaną, więc quest powinien nam się zaliczyć. I mamy naszą ostatnią, no jedną z ostatnich maszynek. O, to jest jakiś ten. Ona coś jeszcze potrzebuje. To nie jest taka prosta maszynka, jak no się spodziewałam, że będzie prosta. Jak widzicie, nie jest prosta, bo ona potrzebuje jakiegoś jeszcze... Czekajcie, weźmiemy ją tak, bo ona potrzebuje jeszcze jakiejś zabudowy. I to dosyć sporej, a ja nawet nie wiem, co to są za bloki. Co ona tu pokazuje. Zobaczmy sobie. Tech Reborn. I zapewne gdzieś te bloki tutaj będą. To są standard machine casingi. I takich bloków będę potrzebowała no 9, 18, 36 aż. Więc dosyć sporo. No, powiem wam, że nie spodziewałam się, że to jest multiblock, ale skoro będziemy potrzebować ich 36, no to będziemy musieli zrobić 9 razy taki crafting, o, tak bym powiedziała. Czyli będziemy potrzebować aż 18 electronic circuitów, co jest bardzo dużą liczbą i to nie ukrywam, bardzo dużą liczbą. No ale trudno, będziemy musieli to zrobić, bo inaczej nie pójdziemy dalej. A ja bym chciała pójść w końcu do naszego Fusion Coila i Fusion Control Computera. No, ale zapowiada się dosyć ciężka i monotonna podróż przez to wszystko. Choć to nie wygląda tak źle. Dobra, lećmy jeszcze do naszego astrala, choć chyba z tego, co mi się wydaje, nie będzie widać gwiazd, bo pada deszcz. No właśnie. Dobra, to ja pomyślę, co zrobić dalej i zaraz do Was wrócę. Dobra, jestem z powrotem. Jak widzicie, wykminiłam, co dalej będziemy robić. Nie będzie to jakiś na dłuższy czas, no ale na razie tyle tylko będziemy w stanie zrobić. A mianowicie stworzymy sobie neutron reflektory.
Tylko i wyłącznie po to, żeby do naszego Fusion Cella, Coila, do Fusion Coila zrobić Iridium Neutron Reflector. Potrzebujemy do niego jeden Iridium, który mamy i będziemy potrzebować Berylium. Berylium już stworzyłam, ale Wam pokażę, jak to zrobić. Ja stworzyłam Crushed Emeraldy i z niego za pomocą właśnie Industrial Electrolyzer wytworzyłam nasze Berylium. Już je mam, Iridium tutaj mam odłożone akurat, ale nasz berylium mam tutaj odłożone, więc już jesteśmy w stanie wykonać dosłownie wszystko. Tylko tak, naszego berylium będziemy potrzebować 8 sztuk, a tego nie przemyślałam, więc zaraz będziemy przerabiać dalej nasze emeraldy, które będziemy musieli przerobić jeszcze 58. Dokładnie tak. 58 emeraldów będziemy musieli zaraz zkrasherować i przerobić na nasze berylium. Nie jest to trudne, oczywiście wrzucam emeraldy do crushera, on sobie tutaj głośno działa i przetwarza nam na crushed emeraldy. No a tick neutron oczywiście będziemy zamieniać, takich potrzebujemy 8 i będziemy je zamieniać na iridium neutron reflektory. Tu mamy prawie wszystko w takim razie przygotowane. Mam również przygotowane nasze standard machine casingi do oczywiście naszego tam heating, no do tego Industrial Blast Furnace'a, o tak. No i teraz możemy sobie to wybudować. Oczywiście one tu zajmą dużą część tej powierzchni tutaj, ale później będę się z tym bawić, żeby one zajmowały tej powierzchni mniej. Jeszcze nam brakuje tutaj 8. No i na tyle mam przygotowanych surowców. Zrobiłam to poza odcinkiem, no bo bez sensu, żebyście na to czekali. Zwłaszcza, że wymagało to ode mnie dłuższej chwili. No i jak widzicie, już jest to gotowe, ale to nie działa. Nie wiem, czy pod spodem nie trzeba, aucik, jeszcze czegoś dać. Tylko, czy ja tu mogę stanąć? No i nic tutaj się nie wyświetla takiego, żebym musiała dać tutaj. Dajcie mi chwilę, wlecimy sobie tam na dół i zaraz zobaczymy konkretnie, czy czegoś nie potrzebujemy. A tutaj odsłonię te Tą przestrzeń odsłonimy. Ubiorę sobie ring, żeby cały kamień do mnie wrócił oczywiście. No i dobra, zobaczmy. Czy jeszcze coś się tutaj wyświetla? No nie, nic się nie wyświetla. To czemu one nie działa? Oto jest pytanie. Dobra, dajcie mi chwilę i zaraz do Was wrócę. Zobaczę sobie na internecie, jak to powinno wyglądać. Może zapominam o jakiejś lawie, którą tam powinnam dać, albo o czymś jeszcze. Dajcie chwileczkę. Dobra, powiem Wam, że jak zwykle zabawa jest w momencie, kiedy zwłaszcza nie zna się moda, ale tutaj w środku, zamiast tych dwóch bloków, tak jak macie tutaj, tylko że w środku powinna być lawa albo powietrze. One nie powinny być zapełnione. Ja zapełniałam je wszystkie, dlatego popełniłam duży błąd, ale jak widzicie, maszynka już działa i się ładuje, więc to najważniejsze, bo jej będziemy potrzebować. Przerobiłam również Crushed Emeraldy, ale jak widzicie, energia... No, słabo z energią bym powiedziała. Moglibyśmy zrobić thermal, tutaj mamy jeszcze thermal generator, ale nie do końca wiem na razie, jak on działa. Jak się dowiem, jak on działa, to prawdopodobnie go zrobimy. Reinforced Glass też będziemy mogli zrobić, choć nie wiem, czy Advanced Alloye będziemy w stanie wykonać. Będziemy, bo to jest miks metali, a ten miks metali tworzy się właśnie w taki sposób, czyli nic trudnego, będziemy mogli to na spokojnie sobie zrobić. Oczywiście w różny sposób je się robi. No ale dobra, ja chciałam jeszcze w dzisiejszym odcinku zacząć z naszym pressure chamberem, czy no jak zwał, tak zwał. Już przygotowałam tutaj sztabki w naszym workbenchu. I przygotowałam również nasze kryształki, żebym mogła wykonać już wszystkie potrzebne mi ściany do Pressure Chambera i do reszty rzeczy, więc możemy sobie je na spokojnie wykonać. Mamy 28 takich bloków, będziemy potrzebować chyba nawet jeszcze troszeczkę więcej, ale na razie tym się nie przejmujmy. Będziemy musieli zrobić dwa inputy, jak widzicie potrzebne są tu block of compressed iron. Ja mam na takie dwa, a w sumie na takie dwa tutaj po boku, ze względu na to, że będziemy potrzebować również hopperów, a takich hopperów będziemy potrzebować 6 i jak widzicie one również potrzebują od nas compressed irona, a je będziemy robić już w basic craftingu, więc coś, czego my aktualnie nie mamy, ze względu na to, że właśnie potrzebujemy naszego Fusion Control komputera. No ale dobra, zamiast tego, do tego również będziemy potrzebować te hoppery, więc takich hopperów już będzie 8. To wykonamy sobie prawdopodobnie zaraz. Oczywiście w naszym Thaumcrafcie, no nie będzie to zbyt ciężkie. No i tutaj robimy również nasze rurki, również w Thaumcrafcie, więc ja sobie jeszcze przygotuję nasze bloki na nasze hoppery. Czyli skoro będziemy potrzebować takich aż 8, no to tych staków irona pójdzie sporo. No ale dobra, ja się przygotuję i zaraz do Was wrócę. Magia? <laughs> Jakby nie pytajcie, skąd się tu wzięłam i na czym to polega, ale ja sama chyba nie do końca wiem. No ale tak. Robię scrolla jednego. Czyli takiego właśnie scrolla. Mam nadzieję, że on w ogóle wyjdzie. Bo chyba to już jest wszystko, co on potrzebuje. Tak mi się wydaje. I mamy konstelację gwiazd jedną. Dobra, może nam się uda zrobić jeszcze drugą, bo na jeszcze drugą mam itemy i wam pokażę, na czym to polega. Sorry, że tak w ogóle wybiegam tu znikąd, ale po prostu dowiedziałam się na czacie, jak w końcu mogę to robić, więc jest to bardzo fajne ułatwienie. Jak widzicie, klikamy teraz tutaj i ten altar będzie nam pokazywał, co my musimy mu dostarczyć tutaj na boki. O, tak jak widzicie, tutaj się wyświetliło żelazo. Tutaj zaraz się wyświetli coś innego, potem tu się wyświetli coś innego i tu się wyświetli coś innego. I tak będziemy musieli biegać w kółeczko i dawać te itemy. Tutaj się wyświetliła skóra, więc dajemy skórę. I jeszcze został nam klej i glowstone dust. Mam nadzieję, że to również uda nam się tutaj położyć. I będziemy mieli kolejną konstelację gwiazd. Jak widzicie, mamy Dissidia. Nie wiem, czy ona się zalicza, o, tutaj się zalicza w konstelacjach. I teraz będziemy mogli właśnie taką konstelację sobie wyszukać za pomocą naszego teleskopu. Tylko prawdopodobnie ja jej nie mam, choć ją gdzieś widziałam. Ale możliwe, że jej tutaj już nie będzie aktualnie. Dobra, tutaj jest 5 i tutaj jest 3 i to jest chyba ta konstelacja. Tutaj jest 5 i tutaj jest 3. Tak mi się wydaje, że to jest ta konstelacja, więc spróbujmy ją sobie zrobić. Ona wygląda w ten sposób.
Nie, coś źle zrobiłam, sorcia. A dobra, już widzę, jak to miało być. To miało być tak, tak, tak. I tutaj strzałeczki. Tak, mamy! W końcu! Jezu, ile musiałam na to czekać, to wy nie wiecie, ale w końcu się nauczyłam robić te konstelacje. I mamy kolejną, mamy Armara. I takie konstelacje właśnie będziemy musieli wykonywać. Jak widzicie, tutaj jest Armara. I ja również ją mogę w naszym teleskopie zobaczyć. Gdzieś ją tutaj miałam. Tylko nie wiem, czy ona się już nie schowała, bo już nie jest odpowiednia faza księżyca, żeby to zobaczyć. Tak mi się wydaje. Więc mogłam trochę zwalić, ale jak widzicie, już doszłam do tego, jak te konstelacje robić, więc jestem z siebie bardzo, ale to bardzo zadowolona. Prawdopodobnie ta konstelacja była tutaj, ale już jej nie zobaczymy. No ale trudno. No i dobra, takie papierki właśnie robi się w taki sposób, jak Wam pokazałam. Tutaj mamy napisane właśnie nasze gwiazdozbiory i na przykład tutaj mamy Decidia, tutaj mamy Armara, tutaj mamy Wicio, więc te wszystkie konstelacje będę musiała zrobić. Jest to dosyć czasochłonne, a tym bardziej surowcochłonne, ze względu na to, że Stardust jest bardzo drogi, ale takie konstelacje gwiazd będę musiała wykonać wszystkie, żeby zacząć działać dalej, więc ja jestem z siebie zadowolona, że chociaż mi się udało, już wiem, jak to robić, czat mnie pokierował, bo pomogli mi oczywiście ludziki z czatu. Ja teraz pójdę jeszcze pozbierać sobie tutaj naszą żywicę, bo żywica jest bardzo potrzebna i to naprawdę w olbrzymich ilościach. No a nie pozyskuje jej się tak szybko, jakbyśmy tego chcieli, no ale trudno. Taka jest ta paczka, gra się dosyć powoli na niej, ale dostałam takiego powera, że tak powiem, bo w końcu dowiedziałam się, jak robić to, na co tak bardzo długo czekałam, więc nawet nie wiecie, ile to radości sprawia, jak w końcu mogę się dowiedzieć, co było mi potrzeba, a czego jednak brakowało. Dobra, robimy tritrapy, bo oczywiście żywica sama się nie pozbiera. I zaraz polecimy do naszego tam Tech Reborna, co się robią maszynki. Ze względu na to, że robi się tam sporo itemów, zaraz Wam pokażę to. Tylko tak jak wcześniej powiedziałam, no żywica się sama nie zbierze, a trzeba korzystać, póki drzewa ją tworzą, bo jest dosyć potrzebna.
Dobra, tu mamy 19. Ja jeszcze sobie wezmę trochę silverwoodu i przepalę tą żywicę. Ok, tutaj są maszynki, które tutaj Industrial Centrifuge przerabia mi redstone na Ruby Dust. Ruby Dust jest potrzebny mi do tego, żeby pozyskać Chrome Dust, a takich potrzebujemy aż 9, czyli 90 redstone'a, bo taki jeden pozyskujemy z 10 redstone'a i 4 empty cellów. Więc no trochę droga inwestycja, ale jednak trzeba ją zrobić. Ja już zaraz będę to miała. Przy okazji wykonały nam się berylium oczywiście. To potrzebny surowiec, który potrzebowaliśmy o tutaj właśnie. 5 celi i mamy nasze skończone Thick Neuron Raffinery. Nie, reflektory. I teraz mamy też Iridium Neutron Reflector. Go również potrzebujemy. Potrzebujemy go do tego, żeby zrobić nasz zaczątek do Fusion Coila. Tutaj mamy Advanced Machine Casing, tym się zajmiemy zaraz. O, zaraz, to dobre słowo. Ale chciałam go już tutaj postawić. I to właśnie będzie potrzebowała naszych chrome plate'ów. Mamy Highly Advanced Machine Frame, więc tym nie będziemy musieli się przejmować. Przejmować będziemy się jeszcze musieli tylko naszymi tutaj. Już Wam pokazuję jeszcze raz, bo źle kliknęłam. Data Control circuitami, ze względu na to, że to będzie potrzebowało aż 4 Advanced Circuitów i jeszcze Data Storage Circuitów, które są robione z Basic Circuitów. No i Emerald Plate to akurat najmniejszy problem. No ale tak jak mówię, bardzo dużo, ale to bardzo dużo naszych advanced będziemy potrzebować. No ale trudno, tego nie ominiemy, to po prostu będziemy musieli zrobić. Jeszcze da się to zrobić za pomocą Assembling Machine, tylko nie wiem, czy to wyjdzie nam taniej, bo takich potrzebujemy dwa i będziemy potrzebować procesor circuity 2, czyli 2 Advanced, to akurat się opłaca. A tutaj będziemy potrzebować basiki, to tak, to zdecydowanie się będzie bardziej opłacać i to właśnie zrobimy. Ale myślę, że na ten odcinek będzie to już chyba tyle. Ja jeszcze chciałabym Wam przypomnieć o zostawieniu subskrypcji, łapek do góry oczywiście i komentarza. No bo to jest bardzo ważne, bynajmniej dla mnie, no bo wiem, że Was to nic nie kosztuje, a kanał może się dzięki temu bardziej rozwijać. Ja jeszcze sobie tu pochowam itemy. Jak widzicie, Compressed Irona już więcej nie zrobiłam niż tyle, ze względu na to, że nie mamy po prostu irona, więc wrzuciłam go sobie tutaj do przerabiania i jak widzicie, iron już jest pozyskiwany. Przy okazji przerabiał nam się copper, bo również go nie mamy.
No ale myślę, że to na dzisiaj by było tyle. I po prostu skończymy w takim momencie, w jakim aktualnie jesteśmy. Ja aktualnie się cieszę, że dotarliśmy do momentu, w którym mogę już robić nasze gwiazdozbiory, więc jest to krok do przodu, bym powiedziała nawet, że wielki krok do przodu, bo będziemy mogli dalej pójść astralem, a na tym bardzo mi zależało, żeby rozwinąć dalej botanię. Więc ja na ten moment Wam dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!